Jeszcze jedno pytanie, już oczywiście w perspektywie meczu w Warszawie. Trzech bardzo ważnych zawodników jest zagrożonych pauzą. Mario Malocza, Sławomir Peszko i Rafał Wolski. Ma pan tam gdzieś z tyłu głowy, żeby może spróbować ich zaoszczędzić w tym meczu?
Nie. Nie. Nie, dlatego, że podkreślaliśmy, że każdy z tych meczów jest bardzo ważny i tak podchodziliśmy do tego, żeby patrzeć tu i teraz. Także nie przewidujemy w tym względzie żadnych zmian.
Trenerze, wiemy już, że Piotr Wiśniewski, Mateusz Bąk zagrają ostatni mecz w biało-zielonych barwach. Czy znajdzie trener dla nich chwilę czasu, żeby oni też na boisku się pojawili? I jak pan podsumuje ten okres wspólnej współpracy?
Wszystko zależy od tego. Oczywiście, że chciałbym jako trener i również były zawodnik, żeby te pożegnania, które są, żeby wypadły imponująco, czyli zakończone zwycięstwem, bo to jest najważniejsze na tym etapie rozgrywek, w tym sezonie. Jak to będzie wyglądać, jeśli chodzi o zmiany. Jako trener z jednej strony ich rozumiem, z drugiej też muszę brać pod uwagę to, że różnie się ten mecz może ułożyć i tutaj nie mogę przewidywać, że te dwie zmiany muszę sobie zarezerwować, bo różne sytuacje mogą być na boisku. Naturalnie chciałbym i wierzę w to, że również i kibice chcieliby ich godnie pożegnać, czy oni sami godnie pożegnać się z kibicami. Ja to szanuję, respektuję, ale też muszę patrzeć przez pryzmat tego, jak i co zespół potrzebuje. Także pod tym względem muszę być również odpowiedzialny. Także zobaczymy. No, tak jak powiedziałem, chciałbym ich również uhonorować. Ta współpraca przez te półtora roku była bardzo dobra, także myślę, że tutaj wszyscy, bo nie tylko kibice, ale również i my jako zespół, my jesteśmy wdzięczni im za to, że w tym naszym projekcie uczestniczyli i dali z siebie to, co mieli najlepsze przez te 18 miesięcy. Ale tak jak mówię, no też muszę również patrzeć jako trener na to, jak to będzie wyglądać pod sam koniec meczu.
Trenerze, dzień dobry. Jeśli chodzi o mecz w Poznaniu, o ten remis, czy rzeczywiście kalkulacja była taka, żeby wywieźć jeden punkt z trudnego terenu, czy chodziło o remis i jeśli chodzi o te 0 strzałów na bramkę, czy jest kłopot z napastnikami?
Szkoda, że mi się pan nie zapytał tego po meczu z Jagiellonią, czy jest kłopot z napastnikami, ale myślę, że nie. Generalnie jak mówię, no, trójka napastników strzeliła nam, jeśli się nie mylę, 35 bramek, tak? 3, 15 Flavio, Marko, 10 Flavio i 9 czy 10 Grzesiu Kuświk, tak?
Także nie no, pod tym względem na pewno jestem zadowolony. Czy taktyka? Nie, uważam, że graliśmy, żeby wygrać ten mecz, bo wiedzieliśmy, zdawaliśmy sobie sprawę, że przy zwycięstwie nam będziemy bardzo blisko. I tutaj tak naprawdę oglądając czy analizując ten mecz, no Lech Poznań miał bodajże 2 czy 3 strzały, które były może trzy sytuacje, które były niebezpieczne. No był to mecz taki, który no, w trzeci mecz w tygodniu o 15:30 w pełnym słońcu, który jeden i drugi zespół czekał na swoją szansę, żeby ją wykorzystać. Także nie, uważam, że fizycznie wytrzymaliśmy dobrze ten tydzień. Były to bardzo ciężkie mecze, ale wytrzymaliśmy go i w miarę bez kontuzji, mimo że Kuba nam wyleciał w tych meczach, ale daliśmy radę i Steven Vitoria, i João Nunes, i później Paweł Stolarski wszedł, zrobił bardzo dobrą zmianę, także pod tym względem należy się cieszyć.
Chciałbym jeszcze tylko doprecyzować kwestię Grzegorza Kuświka i Simeona Sławczewa. Fakt, że nie uczestniczyli w czwartkowych zajęciach. On stawia pod znakiem zapytania ich występ?
No stawia, dlatego że nie można sobie tak wziąć i przełącznika w lewo, w prawo przełączać, albo jest włączony, albo jest wyłączony. No, kilka dni wyłączenia w treningu przed tak ważnym meczem, no też muszę też brać pod uwagę, że ci piłkarze, którzy trenują z nami <clears throat> codziennie, no, muszą mieć też również i zdawać sobie sprawę, że jako trener muszę być fair w stosunku do nich i tutaj jest jakiś znak zapytania i jednego, i drugiego.
Chciałem też jeszcze zapytać właśnie o fakt, że nie tracicie tych bramek w rundzie finałowej i no już przypina wam się <laughs> niełatkie, ale to jest wyróżnienie, prawda, zespołu, który bardzo dobrze spisuje się w obronie. Czy na ten mecz z Pogonią będziecie też mieli to gdzieś z tyłu głowy, żeby przede wszystkim tych bramek nie tracić, czy raczej spodziewa się pan czegoś takiego jak z Jagiellonią?
Jeśli chodzi o taktyczne rzeczy, to z pewnością musimy spojrzeć na to, że gramy u siebie w domu. Z drugiej strony no, kilka tygodni temu też graliśmy mecz w Pogoni, zdajemy sobie sprawę z ich silnych stron, z naszych błędów również, które analizowaliśmy już przed samą rundą mistrzowską. Myślę, że te wnioski wyciągnęliśmy dobre, ale chcemy grać w piłkę, chcemy strzelać bramki. To, że niektóre mecze się układają tak jak ten w Poznaniu, również mają wpływ na to, że pod względem mentalnym dajemy sobie radę, że nie gramy beztroskiego futbolu, który w tej rundzie mistrzowskiej powiedzmy nawet biorąc pod uwagę tamten sezon, że nie prezentujemy. Staramy się być pragmatyczni, metodyczni również i grać z głową, bo wiele meczów, które graliśmy w całym tym sezonie, były podobne. Te mecze, które nie mogliśmy, powiedzmy, zremisować, przegrywaliśmy, a no, nie tracimy tych bramek z wielu względów, jeśli chodzi o grę obronną całego zespołu, jeśli chodzi o ich reakcję po stracie piłki, a również i ofensywne rzeczy. Także mamy kilka drobnych urazów, które no, z pewnością nam nie pomagają, ale tutaj nie ma nad czym się rozwodzić. Mamy wystarczającą kadrę, żeby te takie rzeczy uzupełnić i wprowadzić dobrą jakość do tej naszej gry. Także na pewno uważam, że będzie to bardzo ciężki mecz. Jeden z tych cięższych w tej rundzie mistrzowskiej.
Trenerze, jest teraz taka dyskusja na temat tego, jak będą wyglądały rozgrywki w przyszłym roku, czy będzie zmiana podziału punktów, czy nie, co jest bardziej sprawiedliwe, co mniej. Z perspektywy trenera, jak by było lepiej i sprawiedliwiej? Podział punktów po rundzie zasadniczej, czy nie?
Myślę, że są odpowiednie władze do tego, odpowiedni ludzie, którzy przygotowują plan pod względem marketingowo, powiedzmy wizerunkowo, sportowym i tego się należy trzymać. A na takie pytania myślę, że przyjdzie czas odpowiedzieć po całym sezonie. W tej chwili sobie tym głowy naprawdę nie zaprzątam. Tak jak powiedziałem, są i w Polskim Związku Piłki Nożnej z prezesem Bońkiem i z Ekstraklasą, z prezesem Marcem są ludzie, którzy się tym zajmą i z pewnością usiądą razem i wybiorą najbardziej odpowiedni wariant do naszej Ekstraklasy, do naszego systemu rozgrywek.
Trenerze, w rundzie mistrzowskiej <laughs> doskonale wiemy, że presja jest cały czas, ale jednak z każdym kolejnym meczem zostaje już coraz mniej szans na zdobycie punktów. Czy ten fakt, że Pogoń nie spisuje się specjalnie dobrze w tej rundzie i fakt, że gracie u siebie, to sprawia jednak, że uczula pan zawodników jakoś specjalnie, że ostatni mecz u siebie i w razie porażki ta szansa na mistrzostwo może uciec. Przygotowuje pan jakoś specjalnie mentalnie zespół, że jednak dwa mecze do końca, a później już tylko Legia i teraz naprawdę trzeba wznieść się na wyżyny tej wytrzymałości mentalnej.
Ja bardzo podchodzę, powiedzmy, znacie mnie na tyle, że wiecie, jak do pewnych rzeczy podchodzę. Ja swoim piłkarzom od samej tej rundy mistrzowskiej uważam, że to jeden cel nam przyświeca, enjoy the ride, bo to, że nie straciliśmy bramki, to, że jesteśmy cały czas w czubie tabeli, to, że wszystko się może zmienić, jest to coś fantastycznego dla nich i oni to czują, przeżywają i widać ich reakcję właśnie czy w Krakowie, czy po meczu z Jagiellonią. Widać, jak ich to napędza.
Wierzę w to, że nie spoczniemy na laurach, że zdajemy sobie sprawę, jak ważny jest ten najbliższy mecz, ale no, chcielibyśmy się godnie pożegnać z kibicami tutaj w Gdańsku. Uważam, że ten sezon graliśmy bardzo dobrze. No, zakończyć go zwycięstwem, tak jak to zwykliśmy robić tutaj w Gdańsku. Także z mojej strony enjoy the ride, bo niewiele jest takich momentów w życiu piłkarza, które nadają sens temu wszystkiemu, co robimy codziennie. I te wszystkie, ten cały wysiłek, który jest włożony, czy w trening, przygotowania, w okres przygotowawczy, bieganie, cała ta rutyna, która jest związana z grą. W każdym tygodniu trzeba udowadniać swoje umiejętności, trzeba udowadniać sobie przede wszystkim, że jestem dobrym piłkarzem. I tak jak my, sztab szkoleniowy, tak samo staramy się im wyjść naprzeciw, żeby oni czuli to, że nie tylko, że jesteśmy z nimi, ale również i ta praca, którą staramy się od nich wyegzekwować, żeby miała sens. Także będzie ciekawie.
Jeszcze pytanko o Lukasza Haraslina, jeśli zagra. To jest zawodnik, wobec którego jest pan skłonny powtórzyć manewr z wystawieniem go bardziej w defensywie? Czy jednak na te ostatnie mecze widzi pan w nim zawodnika, który bardziej się przyda bliżej bramki rywala?
Tak jak powiedziałem wcześniej, Łukasz jest takim pośrednim ogniwem i potrafi robić jedną i drugą rzecz bardzo dobrze, co pokazał w tych ostatnich czterech tygodniach. Także ta nasza gra trochę inaczej wygląda, jest bardziej taka pełna, jeśli chodzi o ofensywę. Również i w defensywie nie ma zbytnio problemów z tego względu, że jest wybiegany, że jest w pojedynkach 1 na 1, daje sobie świetnie radę. Także nie, myślę, że to zbalansowaliśmy bardzo dobrze i Łukasz potwierdził to, że może grać. Naturalnie miał wątpliwości, czy może nie obiekcje, ale wątpliwości, czy da sobie radę, bo te 90 minut jednak przy takim wahadłowym podejściu do przodu, do tyłu kosztuje zdrowie, ale no miał wsparcie i Mario Maloczy, dlatego to troszkę poprzestawialiśmy i dawał sobie świetnie radę, także zobaczymy. No, chciałbym, żeby był zdrowy przede wszystkim, bo to jest dla mnie jako trenera jest najważniejsze. Jeśli będzie zdrowy, to no, z pewnością się pochylimy nad tym tematem i znajdziemy takie rozwiązanie, które umożliwi mu to, żeby grał i do przodu, i do tyłu.
Że to jeszcze się chciałem zapytać o Stevena Vitorię. No proszę tak szczerze przyznać, długo pan się bił z myślami przed meczem z Jagiellonią, czy go wystawić, no bo wyciągnięcie z zamrażarki po kilku miesiącach zawodnika na tak odpowiedzialną pozycję, no to na pewno ryzykowna decyzja.
Nie biłem się, nie biłem się, przepraszam, że przerwę, ale
I czym zasłużył na pana zaufanie w tak ważnym momencie sezonu?
Nie, nie biłem się z myślami, jeśli chodzi o wystawienie Stevena, bo ma swoją doświadczenie, ma swoje. Musieliśmy to tylko troszkę inaczej, powiedzmy, ubrać, jeśli chodzi o jego pozycję, bo jeśli zauważycie, grał bardziej na tej prawej stronie, po prawej stronie jako środkowy. Tutaj zmieniliśmy po lewej z tego względu, że i tu ma pomoc i Kuby Wawrzyniaka, i zawsze Mario jest tym, którym również mu pomoże w pewnych rzeczach defensywnych. Także nie biłem się. Byłem przekonany, że sobie we dwójkę z Mario świetnie dadzą radę, jeśli chodzi o Sheridana. A z drugiej strony Mario również pomagał Lukasowi w tych zadaniach defensywnych i tu Steven grał takiego, powiedzmy, tego libero, który był sam, który mógł sobie poradzić, bo Kuba schodził troszkę do środka bardziej, także nie, uważam, że tutaj nie byłem przekonany, że sobie da radę ze względu na jego doświadczenie, na jego umiejętności, a poza tym dobrze wyglądał również w treningu, także parę godzin spędziliśmy rozmawiając i z nim, i z João, jeśli chodzi o ich grę. Wiadomo, że nie jest łatwo, ale tak jak mówię, no ma na tyle doświadczenia, że sobie z pewnością wierzyłem w to, że sobie poradzi i tak się stało.